12 dzień stycznia 2026 roku. Po raz pierwszy mówimy Państwu dobry wieczór, po raz pierwszy w tym roku futsalowe rozmowy i od razu gość z Fogo Futsal Ekstraklasy. Dziś moim Państwa gościem jest Paweł Barański, świeżo upieczony, można powiedzieć, zawodnik Dremana Opole Komprachcice. Dobry wieczór, witam serdecznie. Dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia.
Dobry wieczór, witam wszystkich.
Cofnijmy na wstępie troszeczkę w czasie, to już takie tradycyjne pytanie, bo zawsze naszym widzom troszeczkę próbuję przybliżyć sylwetkę naszego gościa za sprawą tego, jak ten futsal w ogóle w pańskim życiu się pojawił. To już było ładnych kilka, czy też kilkanaście lat temu wręcz. No i pewnie te początki były takie, że na pewno zapadły jakoś w pamięci.
No tak. W wieku juniora gdzieś tam byłem zawodnikiem Górnika Zabrze na dużym boisku. No ale już człowiek wiedział, że gdzieś tam nie zaistnieje w tej piłce 11-osobowej. Blisko też miałem na halę, klub w sumie taki mi bliski GSF Gliwice. Pierwsze treningi u trenera Tomka Czoka. No i tak zostało później gdzieś tam szybko trafiłem do GAF-u Gliwice i od tego czasu gdzieś tam już w tej seniorskiej piłce futsalowej człowiek jest.
No tak, tak jak już wspomniałem, sporo tych sezonów już w futsalu na pańskim koncie jak najbardziej jest. A który z tych sezonów wspomina pan najlepiej? Który najmocniej zapisał się z jakiegoś powodu w pamięci?
No kurczę, tych sezonów było dosyć sporo. Chyba sezon w Piaście Gliwice, mój pierwszy pobyt w Gliwicach. Chyba tak ze względów indywidualnych, bo z tego co pamiętam strzeliłem 14 bramek w sezonie i naprawdę gdzieś tam dobrze wyglądaliśmy jako zespół. No i wiadomo, na pewno sezony w Katowicach, gdzie była możliwość współpracy z trenerem Błażejem Korczyńskim, to zawsze będę gdzieś tam dobrze wspominał, bo wiele się od niego nauczyłem i myślę, że jego osoba zawsze dobrze wpływała na zespół. Mimo że w jednym sezonie gdzieś tam padliśmy, to zawsze współpraca z trenerem Błażejem układała się wzorowo.
A który z tych dotychczasowych sezonów był taki najtrudniejszy?
No to myślę, że właśnie ten w Katowicach spadkowy, Bo niestety gdzieś tam dobrze zaczęliśmy, później wpadliśmy w taki dołek i ciężko już z tego dołka było nam wyjść. No i niestety zakończyło się to spadkiem z Ekstraklasy w tamtym sezonie.
Tutaj spoglądamy cały czas na przebieg tej pańskiej kariery, począwszy od sezonu 2013-2014. Tak jak tu widzimy ten aktualny sezon, no to najpierw właśnie Sośnica, teraz Dreman. Najpierw przejdźmy do tego może okresu spędzonego w Gliwicach, już tak podróżując szybciutko w czasie do tej teraźniejszości. Troszeczkę powspominaliśmy, ale też wspominać za dużo nie można. Najważniejsze jest to, co tu i teraz, tradycyjnie, jak to się mówi. Jak pan ocenia te miesiące spędzone w Sośnicy i ten dotychczasowy okres pierwszej rundy pierwszej polskiej ligi futsalu w wykonaniu właśnie Sośnicy?
No na pewno duży niedosyt, tak ja odczuwam z tego, co gdzieś tam nam się udało uzbierać, bo wydaje mi się, że i w sumie nie tylko mi, bo jak gdzieś tam rozmawiałem z wieloma osobami, to no w tym sezonie ta liga jest bardzo wyrównana i nie ma takiego zespołu, jak w tamtym sezonie był Ruch czy Śląsk, które mocno odjechały. I spokojnie wydaje mi się, że można było więcej tych punktów zbierać. Dlatego ja uważam, że z mojego punktu widzenia bardzo duży niedosyt. No ale wiadomo, też strata punktowa do lidera nie jest duża i mam nadzieję, że chłopaki zaatakują w drugiej rundzie te pozycje oznaczone tutaj na zielono.
Co tam ewentualnie szwankowało? Co pańskim zdaniem mogliście robić zdecydowanie lepiej?
No myślę, że ciężko dzisiaj w futsalu jednak zawsze mówiliśmy, że gramy za darmo i ja gdzieś tam z tego założenia wychodzę, że jak gra się za darmo, to nie można do końca czegoś wymóc na drugiej osobie, na zawodniku. No i myślę, że tego trochę nam zabrakło. Takiej samodyscypliny, bo też wiadomo, że jeżeli robimy to za darmo, to nie mówię tutaj o zaangażowaniu, bo tego zaangażowania było zawsze mnóstwo, no ale nie zawsze ludzie byli dostępni. Też kontuzje troszeczkę nas trapiły, bo wiadomo, że wypadł szybko Mateusz Omylak, wypadł szybko Michał Grecz, czyli nasze jedne z ważniejszych ogniw, więc trochę tych rzeczy było. No i tak jak mówię, no można było wycisnąć z tej rundy dużo więcej.
Tak jak spoglądamy sobie na tę tabelę, to tak jak pan wspomniał, nie ma zdecydowanie takiej ekipy, która by odjechała, ale czy pańskim zdaniem, tak z przebiegu doświadczenia tej pierwszej rundy, jest szansa na to, że ta tabela na koniec sezonu będzie wyglądała inaczej, czy może jednak są też gdzieś tam szanse na to, że utrzyma się ten aktualny stan? Jak pan przeczuwa?
Ciężko na dzisiaj wysnuć jakieś wnioski. Wydaje mi się, że bardzo ważny będzie początek tej drugiej rundy, jak drużyny będą punktować, bo wiadomo, że jak ktoś złapie dobrą serię z początku, no to może się później okazać, że wyrobi sobie na tyle dużą przewagę punktową, że dojedzie do końca, ale ciężko na dzisiaj powiedzieć, naprawdę. Ciężko powiedzieć, co się dzieje w Polkowicach. Do Brzegu też dołączył Dominika, który był u nas w Sośnicy, więc jakieś tam wzmocnienia Brzeg też szykuje. Tychy są zawsze groźne i tym bardziej Kazimierza, myślę, że u siebie na hali jest bardzo groźna, więc ciężko powiedzieć. Naprawdę no, jest mega wyrównany poziom i na dzisiaj jak miał wskazać kogoś, kto tą ligę wygra bądź zakończy na miejscu barażowym, to nie pokuszę się o coś takiego.
No, czas pokaże rzeczywiście, jak to wszystko się potoczy. A jeszcze tutaj szykuje się ciekawa walka o utrzymanie, tak jak sobie spoglądam, no bo też Ruda Śląska nisko 6 punktów, Tarnów 5 punktów, to też pewnie drużyny, które no jeszcze będą chciały swoją pozycję poprawić, prawda?
No dokładnie, dokładnie. W Gwieździe widziałem, że są jakieś zmiany personalne. Do Tarnowa bodajże dołączył Pawlak z Eurobusu, więc też się wzmacniają, więc ta walka o utrzymanie też na pewno będzie ciekawa.
Przejdźmy zatem już do tego do Dremana Opole Komprachcice. Skąd właśnie decyzja o przenosinach do tego klubu? Kiedy w ogóle, w jakich okolicznościach taki temat się pojawił?
No taki transfer last minute, tak się mówi, bo gdzieś tam kontakt z prezesem z Dremana był, ale z początku była informacja, że oni nie będą nikogo szukać w zimę, że nie będą robić żadnych transferów i tak naprawdę ten temat trochę upadł. No i od razu po świętach gdzieś tam prezes się do mnie odezwał, że jednak gdzieś tam jedną osobę by potrzebowali, żeby uzupełnić kadrę. Ja też długo się nie zastanawiając, tak naprawdę decyzję podjąłem szybko, porozmawiałem tylko z moją drugą połówką, czy idziemy w to. Była decyzja pozytywna, więc no tego czasu też nie było dużo, bo ja tak naprawdę przed meczem z Wemetem odbyłem 2 treningi i tak naprawdę grałem już w meczu. Także tak naprawdę dopiero gdzieś tam się aklimatyzuję i zobaczymy, jak to będzie.
A co zadecydowało, co było kluczowe w kontekście tego transferu, co pana najmocniej skusiło w kontekście tej gry w Dremanie?
Fogo Futsal Ekstraklasa. Ja zawsze powtarzam, że jeszcze mam na tyle chęci, wydaje mi się, że mam na tyle umiejętności, żeby jeszcze w tej Ekstraklasie sobie pograć z jakimś tam pozytywnym skutkiem. Dlatego ja też mówiłem w klubie w Sośnicy, że jak ktoś z Ekstraklasy się odezwie, to na pewno mocno to przemyślę. Odezwał się Dreman i tak naprawdę decyzja mogła być tylko jedna.
To była jedyna propozycja, czy jednak ktoś jeszcze tam chociażby badał grunt w ostatnich miesiącach?
Gdzieś tam z jednym z klubów z pierwszej ligi na minimalnych łączach byliśmy, ale to takie tam minimalne łącze.
Okej, spójrzmy zatem na tabelę właśnie już Fogo Futsal Ekstraklasy. Tutaj też jest bardzo ciekawie. No i właśnie ta pozycja Dremana jest taka, do której nie przywykliśmy, jeżeli chodzi o ostatnie sezony. Raczej Dreman był w tej tabeli wyżej. Na ten moment miejsce spadkowe, miejsce 14, ale tutaj no, różnice punktowe są bardzo niewielkie, także wszystko może się zadziać. Natomiast no, na pewno duże, duże wyzwanie, zważając też na to, że no, drużyna ma gdzieś za sobą serię porażek.
Tak, na pewno tak, jesteśmy w dołku. No i ta przerwa na futsalowe Euro na pewno jest nam potrzebna. Będziemy robić wszystko, żeby dobrze się przygotować do tej serii, które mamy po Euro, no bo tak naprawdę patrząc na terminarz, no to naprawdę do meczu z Lubawą, czyli chyba 6 kolejek, no mamy mecze, w których już musimy szukać punktów i nie ma przebacz. Trzeba zacząć wygrywać, żeby piąć się do góry.
A jak w ogóle wyglądało to przyjęcie w Dremanie po tym pańskim transferze?
Ja myślę, że w porządku. Z paroma chłopakami już też miałem do czynienia, więc nie było to trudne. Z Markiem Bugańskim jeździmy razem do Opola, więc myślę, że aklimatyzacja to najmniejszy kłopot.
Tak jeszcze spoglądając na tę tabelę, to jeszcze muszę do to, czy coś pana w kontekście tego aktualnego ułożenia Fogo Futsal Ekstraklasy właśnie w trakcie w sumie już tej przerwy zaskoczyło, czy gdzieś tutaj jakieś niespodzianki są? Spodziewał się pan, że ktoś może zagra lepiej, a może słabiej w tych dotychczasowych spotkaniach?
No tak naprawdę na dzisiaj to chyba mamy ta piątka, która jest, no to patrząc na to, jak te zespoły dzisiaj wyglądają, no to jest chyba odpowiednia kolejność, bo naprawdę no, widzimy, co się dzieje w Przemyślu, jacy zawodnicy tam przychodzą, widzimy, jak dobrze przygotowany jest Piast, więc myślę, że te pierwsze dwie lokaty, one na ten moment są zarezerwowane dla tych dwóch pierwszych zespołów. No i cóż, no wiadomo, będą play-offy, ale warto zawsze być tą pierwszą, żeby później omijać te mocniejsze drużyny aż do finału.
A czy na przykład taki Wemet, który gdzieś no fajnie w tym sezonie wygląda, może jeszcze mocno namieszać? Ja nie mówię o Mistrzostwie Polski, no bo to jest raczej rzecz nieosiągalna mimo wszystko do tej drużyny, ale czy mimo wszystko myśli pan, że taka drużyna jak Wemet może jeszcze troszeczkę w tym kotle jeszcze zamieszać?
Myślę, że ta pozycja szósta dzisiaj jest taka optymalna dla Wemetu. Widać, że trener Bondar robi tam bardzo fajną robotę. Mają naprawdę fajnych zawodników. Graliśmy z nimi w pierwszej kolejce po świętach i naprawdę, jeśli chodzi o indywidualności, też dobrze to tam wygląda i dobrze funkcjonują, więc no, myślę, że Wemet w tym sezonie już pokazuje bardzo fajną jakość.
Czas pokaże rzeczywiście, jak to wszystko się później rozwinie, ale chyba mimo wszystko jest troszeczkę ciężej wytypować w tym sezonie ostatnią trójkę niż pierwszą trójkę, tak mi się wydaje, no bo chyba konia z rzędem temu, kto by tych spadkowiczów podał. O ile no Ruch to gdzieś tam wydaje się pewniakiem do tego spadku, o tyle no tutaj reszta myślę, że jest na podobnym, prawda, poziomie. No nie wiem, jak pan tutaj spogląda na te pozostałe ekipy, które są no minimalnie nad Dremanem, ale gdzieś tam myślę, ten poziom jest dość wyrównany.
Tak. W tym sezonie ciężko właśnie, tak jak zawsze, było trochę łatwiej wytypować spadkowiczów, no to w tym sezonie wiadomo, Ruch ma dzisiaj 4 punkty i musiałoby się wydarzyć nie wiem jaki cud, żeby się utrzymali. Sam byłem z Sośnicą w takim momencie, jak awansowaliśmy do Ekstraklasy i w niej graliśmy, więc wiem, jak to jest, że po prostu bardzo ciężko im będzie. No a reszta to już naprawdę te różnice są małe. Myślę, że te mecze też między nami, czyli tymi zespołami zaangażowanymi w walkę o utrzymanie, będą mega wyrównane i mogą kości trzeszczeć, więc naprawdę ciężko na ten moment powiedzieć, kto tak naprawdę w sezonie opuści Fogo Futsal Ekstraklasę.
Dużo się mówi o tym, że poziom Fogo Futsal Ekstraklasy zdecydowanie się podnosi z roku na rok. Co jeszcze można powiedzieć o zmianach w Fogo Futsal Ekstraklasie od tego ostatniego pańskiego pobytu, a względem tego, co jest teraz? Jak pan gdzieś postrzega generalnie tę najwyższą polską klasę rozgrywkową?
Myślę, że no nie było mnie teraz półtorej roku w Ekstraklasie. No ten poziom cały czas idzie do góry. Widzimy, jacy zawodnicy przychodzą do tej ligi i kto dzisiaj stanowi o sile, czyli zawodnicy z zagranicy. No ten trend się utrzymuje i myślę, że on się nie zmieni przez najbliższe lata. No bo też Ekstraklasa jest dobrze zarządzana i tak jak mówię, jest jedną z lepszych moim zdaniem na ten moment lig w Europie. Już dobijamy powoli do tego topu. Zobaczymy, jak pójdzie naszej kadrze na Euro. Ale myślę, że ten poziom cały czas rośnie i to jest fajne. Trochę szkoda, że kosztem młodych zawodników z Polski, bo coraz mniej niestety widzimy tych zawodników. No ale cóż, no takie są dzisiaj realia i trzeba to przyjąć.
No właśnie, coś z tymi obcokrajowcami zatem ewentualnie należałoby zrobić. Czy pan uważa, że no to, co jest obecnie, to jakie mamy obecnie zasady, to jakie mamy też realia obecnie, no tak jak pan wspomina, jest z jednej strony nie do zatrzymania, ale z drugiej strony też jest no, czymś też naturalnym i normalnym.
No wiadomo, można by zrobić jakieś ograniczenia, ale no, mi ciężko się na ten temat wypowiadać, bo to już gdzieś tam ludzie, którzy zarządzają tą ligą, musieliby coś z tym zrobić. Tak jest tak jak jest. Ktoś wykłada pieniążki, przyjeżdżają ludzie z zagranicy i stanowią o sile tej ligi, no i do tego trzeba się przyzwyczaić i po prostu to przyjąć.
A to samo wejście, ten powrót po tej półtora rocznej przerwie to duże wyzwanie dla pana było, kiedy trzeba było gdzieś tam te pierwsze minuty rozegrać, czuć mocno te różnice, no bo ona jest, na pewno jest ona bardzo duża między tymi klasami rozgrywkowymi, ale gdzieś tam odczuł pan to na swojej skórze, tak że gdzieś tam, no wiadomo, człowiek się dopasował troszeczkę też pewnie do tego poziomu pierwszoligowego, teraz trzeba było wrócić na szczyt, było to czuć?
Tak, tak, na pewno tak. Rozmawiałem właśnie ostatnio też z Tomkiem Czechem o tym, że tutaj niestety w Ekstraklasie już nie ma tych przestojów, tak jak w pierwszej lidze, że do każdego przyjęcia, podania, czy jak chce gdzieś pobiec, to trzeba to przemyśleć. Nie ma już takiej, można powiedzieć, samowolki, jak było to w pierwszej lidze. No tutaj niestety ten poziom jest dużo wyższy.
No właśnie, jak to z tą pierwszą ligą jest? Czy tam też pańskim zdaniem to wszystko się rozwija, czy jednak coś trzeba pomyśleć, coś zrobić, żeby to zaplecze było mocniejsze? No a tutaj na myśli mam oczywiście to, o czym mówi się coraz częściej, dyskutuje się coraz częściej o połączeniu tych dwóch lig. Czy byłoby to potrzebne, czy jednak to, co jest obecnie, jest dobre?
No ciężko dzisiaj powiedzieć, bo wiadomo, połączyć pierwszą ligę i zrobić z niej 16-drużynową tabelę, no to już są koszty, tak? Te wyjazdy znowu byłyby dalsze i pytanie, kto chciałby z tego skorzystać, bo tutaj też wiadomo, że dzisiaj chodzi przede wszystkim też o finanse i ile drużyn byłoby w stanie pogodzić sobie to, żeby co drugi weekend jeździć gdzieś na drugi koniec Polski. Więc ciężko powiedzieć. No, jeśli chodzi o poziom, na pewno w tamtym sezonie poziom pierwszej ligi, mówię tutaj o naszej grupie, gdzie jest Sośnica, był dużo wyższy niż jest w tym sezonie, więc no, mówię, jeśli chodzi o poziom, to jest to różnie, zależy od tego też, kto spada i tak dalej, czy ktoś nie awansuje, kto jest jakimś nowym, fajnym tworem, więc mówię, no, od poziom tutaj zależy, a co do połączenia tych dwóch lig, no to na dzień dzisiejszy moim zdaniem jest to trochę ciężkie do zrobienia.
Jakie są obecnie pańskie ambicje? O czym pan marzy, jeżeli chodzi o tą dalszą futsalową karierę? Gdzie są te cele wyznaczone?
No ja się śmiałem, że 50 bramek w Ekstraklasie to jest mój cel, bo brakuje mi 3, ale tak to oczywiście żartobliwie. Nie, no wiadomo, patrzę tu i teraz, jestem teraz w Dremanie, jesteśmy w trudnej sytuacji i najważniejsze dla nas, żeby się utrzymać, a co będzie później, no to będziemy myśleć po sezonie. Mówię, zostało jeszcze mnóstwo spotkań do rozegrania i skupiamy się na każdym kolejnym, bo musimy punktować.
Wiadomo, że ten Dreman na papierze wygląda fajnie, ciekawie. Drużyna jest interesująco skomponowana, ale tych punktów no nie ma, co widzieliśmy w tabeli, o czym cały czas mówimy. Wiadomo, że to jest wciąż świeży temat, jeżeli chodzi o pana, ale tak się zastanawiam, czy są już jakieś pierwsze wnioski, przemyślenia, czego ewentualnie temu Dremanowi cały czas brakuje, czy brakowało. Z pańskiej perspektywy, jak to wygląda?
Ten, kto śledzi Ekstraklasę i oglądał chociaż trochę meczów z udziałem Dremana, no to wie, że ten zespół w pierwszej rundzie, nie wiem, czy zagrał jakikolwiek mecz w tym samym zestawieniu. No niestety kontuzje trapiły Dreman niemiłosiernie. Teraz też jeszcze wraca po kontuzji Rock Mullins, więc za chwilę powinien być do dyspozycji. Brian miał teraz zabieg, bo miał problemy z łokciem, więc też powinien gdzieś tam się kurować i też do nas powinien wrócić po tej przerwie, więc powoli jest taki moment, że mamy wszystkich dostępnych. No i myślę, że to będzie bardzo duży plus dla nas, że będą wszyscy w kadrze i wszyscy zdrowi, to będzie nam dużo łatwiej, bo w pierwszej rundzie nie wiem, możemy sobie wziąć tutaj na mecz z Piastem, Dreman pojechał w bodajże 6 albo 7 do pola, więc naprawdę no, te kontuzje były, myślę, głównym czynnikiem tego, że tak mało punktów w pierwszej rundzie miał Dreman.
A co mimo wszystko na ten moment jest taką najmocniejszą, najsilniejszą stroną Dremana?
Myślę, że ciężko taką jedną wymienić dzisiaj. Na pewno mamy fajne indywidualności, bo i Domin, i Noel, no o Felipe już nie wspomnę, bo jest mega kozakiem. No i myślę, że jesteśmy taką rodziną trochę. Bardzo fajnie to wygląda na treningach, wszyscy się wspieramy, mimo tego, że gdzieś tam jesteśmy w trudnym momencie, ale każdy za każdego gdzieś tam chce iść i no i myślę, że to będzie naszą mocną stroną po tej przerwie na Euro.
Już troszeczkę o Fogo Futsal Ekstraklasie jako całych rozgrywkach powiedzieliśmy. Zawsze jak padało wcześniej pytanie o to, czego potencjalnie lidze jeszcze brakuje, to pojawiał się ten wątek transmisji takich ogólnodostępnych. Dzisiaj transmisje już są, co wiele osób gdzieś tam pochwala, ale z drugiej strony coraz częściej pojawia się wątek tego, że znów sędziowie troszkę nie dojeżdżają. Jak to jest z tymi sędziami pańskim bardzo doświadczonym okiem? Czy to w pierwszej lidze, czy to w Fogo Futsal Ekstraklasie, no bo to jest temat, który zawsze budzi dużo emocji, dużo kontrowersji, no i zawsze moi goście przyjmują go z uśmiechem na twarzy, tak jak pan teraz, także <laughs> to już też mówi samo za siebie.
Nie, no ja o sędziach się nie mogę wypowiadać, bo później chodzą na meczu i cały czas jest, że ten Barański rozmawia i później dostaje kartki zagadkę, więc nie no, poziom sędziowania też jest coraz, coraz wyższy, bo gdzieś tam mamy sędziego Dąbrowskiego, który jest mega dobrym sędzią, więc no myślę, że te sędziowanie nie jest złe. Wiadomo, że zawsze mogłoby być lepsze, ale nie ma co narzekać. Myślę, że jest okej, więc nie możemy się nie zagłębiać w ten temat jakoś nie wiadomo jak.
Czyli jednak nie jest tak źle, jak ludzie mówią, tak? Gdzieś tam widzi pan progres w tym.
Ja grałem dwie kolejki teraz, więc nie odczułem.
<laughs> A w pierwszej lidze jak było?
No różnie, różnie. Nie, tutaj nie będę ukrywał, że ten poziom sędziowania w pierwszej lidze no jest trochę niższy i tak naprawdę zależy, kto przyjedzie na dany mecz. Tutaj nie będę gdzieś tam nazwiskami rzucał, bo to nie o to chodzi, ale wiadomo, że są sędziowie w pierwszej lidze mniej doświadczeni i jeszcze nie mają takiej czutki co do tego, jak te mecze prowadzić, więc różnie to po prostu bywało.
Jak już pan wspominał, gdzieś ci obcokrajowcy, którzy przyjeżdżają do Polski, potencjalnie zabierają miejsce młodym zawodnikom. Co zatem można ewentualnie jeszcze zrobić, żeby tych młodych zawodników bardziej zachęcić do tego futsalu, żeby na przykład próbowali też swoich sił oczywiście w tych niższych klasach rozgrywkowych wcześniej. Wiadomo, jak ktoś będzie dobry, wybije się, to pewnie w końcu do tej Fogo Futsal Ekstraklasy trafi. Jak pan myśli, dlaczego właśnie młodych warto do tego futsalu zachęcać? Jakby pan ich właśnie namówił do gry w tę piękną dyscyplinę?
Futsal jest taką odskocznią, tak? Wiemy, że na tych, szczególnie w wieku juniora, ta przerwa między rozgrywkami zawsze jest mega długa, ta zimowa. No i myślę, że z tego względu też warto spróbować przejść sobie na halę w tym czasie, sprawdzić, zobaczyć, jak to tak naprawdę jest, jak to wygląda. No i wiadomo, trzeba zachęcać młodych, żeby jednak uczestniczyli w tych młodzieżowych mistrzostwach Polski, bo tam też trafiają się właśnie takie talenty i też jeżdżą gdzieś tam nasi selekcjonerzy reprezentacji młodzieżowych na te turnieje, więc zawsze gdzieś tam można się pokazać i później gdzieś tam zaistnieć w tym futsalu.
Myślę, że najważniejsze punkty, najważniejsze wątki na dzisiaj poruszyliśmy. Trochę o Sośnicy było, trochę o Dremanie, trochę o całej lidze, ale póki jeszcze rozmawiamy i na koniec, tak jak zawsze to bywa, oczywiście musi paść pytanie o to, kto będzie mistrzem Polski. Już wspomnieliśmy o tym, że gdzieś rywalizacja zapowiada się bardzo ciekawie, że gdzieś jest właśnie ten Piast, jest ten Eurobus, ale jak pański nos podpowiada, kto jednak ostatecznie na tym finiszu będzie lepszy i w tych playoffach to mistrza Polski zgarnie?
Ciężko powiedzieć. Na pewno jeżeli dzisiaj miałbym to obstawić, to rozegra się to między Piastem a Eurobusem. Jako Gliwiczanin powinienem powiedzieć, że Piast, no ale jednak jakoś tak wydaje mi się, że w tym sezonie no nikt może Eurobusu już nie zatrzymać. I jeżeli miałbym dzisiaj postawić, to wydaje mi się, że największym faworytem do zgarnięcia Mistrzostwa Polski jest Eurobus.
Mamy zatem konkretną odpowiedź. Czas zweryfikuje, czy była ona właściwa. Tymczasem już serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Życzę wszystkiego dobrego w dalszym rozwoju tej kariery, no bo jeszcze na pewno dużo, dużo lat w tym futsalu przed panem.
Przygody, przygody. Z karierą to nie będę.
No nie no, kariera to już kariera, jak już ktoś gra w Fogo Futsal Ekstraklasie kolejny sezon, to już jest bez wątpienia kariera. Także życzę wszystkiego dobrego, aby ta Ekstraklasa już na dobre w pańskim CV zagościła, no bo rozumiem, że to nie jest też taki chwilowy projekt, tylko chciałby pan już dłużej, dłużej teraz w tej Fogo Futsal Ekstraklasie zostać.
Miejmy taką nadzieję.
Oby tak się stało, życzę tego jak najbardziej i przede wszystkim, żeby zdrowie dopisywało, kontuzje omijały. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Ważniejsze.
Dziękujemy również Państwu, że byliście dzisiaj z nami.
Dziękuję. Do widzenia.
To były kolejne futsalowe rozmowy. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia, do widzenia. Dobrej nocy.